Siemanko widzowie, z tej strony Naser. Dzisiaj będziemy nagrywać z moim kolegą Kostek, więc pierwsza mapa to będzie, już mówię, taki kodzik tu. No będzie około 3-4 mapy XP, więc widzimy się na mapie. Widzowie, jak mamy tutaj Kostek, wychodź, wychodź, szybko.
Dawaj.
3. Dobra, jak mamy tutaj, widzicie, już mamy sekret i widzicie, lecimy tu, sekret. Dobra, lecimy sobie emotkę, w sumie nie trzeba, tak?
Ej, zlagowało.
I pojawia nam się portal i nie trzeba czekać, więc lecimy. Dobra.
Ej, co?
Halo?
Sorry, Naser.
Więc pierwsza mapa obalona, nic nie działa. Widzowie, na następnej mapie będzie tu taki kodzik i jest to taka, więc widzimy się na mapie.
Przestań.
Dobra, widzowie, jak jesteśmy, lecimy sobie za to. Tu trzeba powinno zatańczyć emotkę. No, czekajcie. Tu z boku. Ale no właśnie, to jest gdzieś tu chyba. Widzowie, jak jesteśmy, to jest, jednak tu się okazało, tu jest ten czołg, tu się okazało. Naciskamy. Ja to widziałem, ja już to widziałem, widzowie. To tam były zepsute. Więc to nie działa. Następna mapa obalona. No to dzisiaj.
Widzowie, ja to znalazłem, a nie Naserek.
Co? Kosa? Kostek?
Ej, Naserek.
No.
Widzowie, ja to znalazłem.
No, podziękujmy też Kostkowi. No ale oczywiście mapa obalona, więc dzisiaj jeszcze pokażę wam następne 4 mapy, więc widzimy się w lobby. Dobra widzowie, następna mapa to będzie, już mówię, taki kodzik, taki i dajemy w gotowe. Dobra widzowie, jak jesteśmy na mapie, lecimy sobie tu, nie zależy od koloru, tu i jak mamy ten zegar, to musimy tu zatańczyć emotkę. Mamy sekret ten.
Ej, Laser, ja też już wracam.
Aha, i po prostu to nam tylko to blokuje, więc tu możecie sobie wejść. Potańczyć sobie, pyk, pyk. A nie wasz, to było takie coś, kręciłem ten film, ale nie wyglądało to tak. I ta mapa chyba była inna, jak się nie dziwię. Jesteśmy, tutaj sobie odblokujemy i mamy monety. Najważniejsze to jest chyba. Oj, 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 ale dużo expo. 5, dobra. To nam daje po...
No widzowie, znowu fajne nety. Się zarabia dużo expa.
No więc zasubskrybujcie, a rozdam, będę robić turniej o kilka tam fałdolców i co, już tyle? Tak, Oj, tutaj mamy jeszcze! I trzeba czekać! Nie, nie trzeba. Myślałem, że pojawi się coś następnego. I tutaj! Dobra. Oby. Tak, to nam daje tak... O, rybeczka. Nie, przy rybce nie było chyba. Ale
Chyba wszystkie chyba ja
zawsze coś niż nic. No ale tutaj, no to może są jeszcze raz te monety, bo 100 koła dostałem. Fajnie by było, jakby jeszcze raz były. Tylko nie wiem, czy będą. Będą? Nie, nie będą. Ale dostaje się mało expa. Wie, teraz będzie następna i to będzie trzecia czy pierwsza? Kostek, powiedz mi, trzecia czy pierwsza? Znaczy druga. Działająca.
No.
To była pierwsza.
To będzie druga.
Teraz będzie druga, dobra. Taki kodzik. Wyszukuje się. Pyk. Takie coś i będziemy na mapie. Musimy sobie tutaj polecieć na to. Czemu? Halo? Dobra. Tu lecimy. Tu tańczymy emotę. I tu przy tym bałwanie sekret. O, dobra, czas leci. Więc sobie poczekamy. Dobra widzowie, po czekaniu sobie 750 sekund lecimy sobie tu.
Dobra, mało expa to na razie. Więc zapowiada się to i może jeszcze grubo. Oby. Ej, oszukywali jeszcze.
Ej, widzowie, się tam mało expa.
Tak jakby dostaję mało expa. No, 10 koła. Max chyba. Dostaję. Następna mapa. Taki kodzik. Takie coś. No i na tej mapie. Lecimy sobie tu. Włączymy emota. Więc tu mamy... Później sami widzicie, tu mamy sekret. Czekamy. Widzowie, po skończonym czasie chodzi się 3 i 1, 8, A. Jak mamy to, lecimy sobie tu. Nie da się sprintować, tylko mówię na przyszłość. I dobra, to nasza ostatnia mapa, przez ostatnia. No, chyba to ta. Dobra, jakby coś taki kodzik, takie coś. I widzimy się na mapie. Dobra, widzowie, jak jesteśmy. Lecimy sobie tutaj za to. Nie trzeba było skończyć emotki. Sobie czekamy. Dobra, widzowie, jak się czas się skończył. Mamy ten mocny serek i 7, 0, 9, 8, pyk. I faktycznie jesteśmy tu. Czy to nam daje za dużo expa? No, nie wiem. Ale to właśnie była. Dobra, widzowie, ostatnia mapa to jest taki kodzik, takie coś. I widzimy się w tej. Widzowie, po uruchomieniu mapy startujemy od iluś. Nie musimy sobie brać broni, ale ja bym sobie zabrał tutaj takie leponko.
Teraz tak, lecimy sobie tu. Później tu. Nie, spadłem. Nie musimy tam tego zbierać. I tu tańczymy emotkę. Tu. Czekamy. Mówię kodzik. Kod to 3, 1, 3, 1, 8, 7. Tu. Lecimy. Tak jakby dużo mało expa. I kopiemy. Co mam dalej ten kod?